Witam w naszym programie. Dzisiaj sprawdzimy, czy da się ugotować parówki za pomocą czajnika. Co będzie nam potrzebne? Parówka i czajnik.
Nadszedł czas, by zmierzyć się z kolejnym mitem. Czajnik, jak wiemy, służy do gotowania wody. Ale czy można go zamienić w osobisty parówkowy szybkowar? Sprawdźmy.
W naszym programie nie zapominamy o bezpieczeństwie. Dlatego na tę okazję przygotowałem gogle ochronne, parę rękawic ochronnych i ten stylowy fartuszek. Te okulary nie będą mi potrzebne, dlatego je odkładam. Bardzo stylowe. Rękawice też, już czuję się bezpieczniej. I teraz możemy przejść do gotowania. Bierzemy paróweczkę. Widzimy, parówki mają taką folię ochronną, której musimy się pozbyć, ale nawet na moment nie rozstajemy się z rękawicami, bo pracujemy tutaj w środowisku z gorącą wodą. I takie parówki obieramy sobie. Po prostu nie przejmujemy się tymi rękawicami, woda wszystko wyparzy. Mamy jedną paróweczkę. Zobaczymy drugą. To może potrwać chwilę, ale proszę się nie przejmować. Za pierwszym razem może nie wychodzić. Odkładamy e, i otwieramy czajnik. Tak jak Państwo widzą, jest to czajnik elektryczny, który grzeje najszybciej. Wyjmujemy filtr, aby zostawić tutaj pustą przestrzeń, w którą włożymy parówki. Wkładamy paróweczki. Jeśli któraś z parówek się nie mieści, nie przecinamy, nie łamiemy, lekko zginamy. Zginamy i dopychamy palcem, aby weszły. No, no powiedzmy, tak mogą być. Zamykamy czajnik i włączamy. Skąd wiemy, że woda się gotuje? Kiedy włączymy, powinna się zapalić dioda, która zwykle jest czerwona i powinno się pojawić charakterystyczne syczenie. Teraz czekamy. Na szczęście w naszej telewizyjnej kuchni dzieje się magia i nie musimy czekać, aż woda się zagotuje, ponieważ parówki przygotowałem już wczoraj.
To jest właśnie czajnik z przygotowanymi parówkami. Zaraz zobaczymy, jak nam wyszła nasza potrawa. Otwieramy delikatnie. Proszę zobaczyć, paróweczki są w środku. Są w środku, jest, są one aromatyczne. Sprawdzamy, co nam wyszło. Widelczyk. Uważamy na wodę. Proszę zobaczyć, że parówki są tutaj ugotowane, nawet wręcz trochę przegotowane. Jedna mi tutaj ucieka, nie chce współpracować, ale proszę. Tak prezentują się nasze parówki. E, widzimy tutaj te charakterystyczne rozcięcia na grzbiecie. To znaczy, że parówki na pewno są już dobre, są już ugotowane. I zaczynamy degustację. Tak. Smak parówki, ciepłej parówki ugotowanej. Konsystencja się trochę zmienia, ale wiem, jak możemy jeszcze polepszyć smak naszej potrawy. Na tę okazję przygotowałem tutaj dwa sosy. Jest to ketchup i sos do hamburgerów. Wiadomo, parówka ma tyle wspólnego z mięsem, co hamburger z pewnej błyskawicznej restauracji, więc nie będziemy sobie żałować i ketchupu, i sosu. Tu mi skapło, ale idealnie na nożyk, więc nie przejmujemy się tym. Sosik po drugiej stronie. Możemy tak udekorować właśnie nasz talerz. I konsumujemy. Ketchup, sos. Teraz dopiero ta potrawa nabiera pełnego smaku. Także z mojej strony to wszystko w tym odcinku. Dziękuję i polecam na szybką kolację.
A przepraszam, y, będę mógł zabrać te parówki do domu?